Polacy kochają oglądać kabarety W tym programie będzie odwrotnie To kabaret będzie oglądał Polaków Podglądanymi Polakami będą jak zwykle wasi ulubieńcy Rafał i Arek, twórcy piosenek Disco Polo Oraz Sabina, żona Rafała, która założyła w domu studio paznokcia a w soboty śpiewa na weselach. Ich zespół nazywa się Białe Szaleństwo, a znakiem rozpoznawczym są narciarskie gogle. Rodzina z Katowic, Alojzy Honorata oraz ich sympatyczny sąsiad Gustlik łączy ich wspólna pasja, którą jest boks. Gogle i boks. Przed telewizorem zobaczymy również emerytów z koniec pola. Ty też nie znasz dnia ani godziny! Bo mi zegarek ukradli! Odwiedzimy mieszanych studentów z Krakowa. Bo właśnie to jest kara za to, że się księdza spóźniają. Gdzie? Zawsze na kolędzie przychodzą, zawsze spóźnieni. Nie przychodzą przed kolędą albo w trakcie kolędzie. Oni zawsze przychodzą po kolędzie. Ja nie... Przyjrzymy się parze z ulicy Tęczowej. Kupiłem sobie złote stringi. I powiem Ci więcej. Tadam. Oraz pośmiejemy się razem z bachledami, ojcusiami, synusiami z Murza Sichla. A nasza parafia pod jakim jest wezwaniem? Pod wezwaniem, co by płacić więcej. Dzisiaj wspólnie z kabaretem pod wyrwigroszem obejrzymy pulsujące hity tygodnia. Sketch Rewizyta zaprezentuje kabaret Czesław. Ojciec robocza jest. Oczywiście. Najważniejsze BHP! Z ukrytej kamery dowiemy się, jakie mogą być skutki uboczne metody usta-usta. Potem Sabina odpowie na pytanie, czy z powodu infekcji można urządzić stypę. Msa dzisiaj była w infekcji, moja mamusia! Co! Muzycznym rodzynkiem będzie wakacyjny toples prosto z plaży w Rożnowie. Gotowi? Jeśli tak, to na wszelki wypadek przeżegnajcie się z najbliższymi, bo sketch, od którego zaczniemy, może was wciągnąć na wieki wieków. Amen. Chodź, siadaj, bo się zaczyna już. Proszę! Dzień dobry! Dzień dobry. Czy jest pan ksiądz? No jestem przecież. Szczęść Boże. A szczęść, szczęść. Ja przepraszam, ale bez skafandra pana księdza nie poznałem. E, no nie. jak, jak skafandry? Nie. No przecież odzież robocza księdza to jest ta, e, łomża. Ty nie, Komża prędzej. Komża? No. A komża to nie jest to, co dzieci do pierwszej komrzy i dostają od księdza opłatek, a od rodziców rower albo kłada. Co ty bredzisz? No jak co, bredzę? A potem biały tydzień jest. Po pierwszej komży. Arek, biały tydzień to jest po tym, jak chłopcy pierwszy raz film do Dorosłych zobaczą. Tak, a pan to właściwie kto? No co, ksiądz? Ja Chimczyk! Pana księdza Patafianin! Ty, wiem! Co? A, ksiądz w stółę się ubiera. W co? W Stułę. Nie, to dla mnie się wydawało, że stuła to waluta kościelna jest. Jak waluta? No tak, no wysłyszałem, jak jeden ksiądz prosił drugiego: stary, pożycz stółę do soboty, bo goły jestem. A przecież napisane jest w piśmie, nie będziecie znali dnia ani godziny. Takie motto CBA. Ty też nie znasz dnia ani godziny, bo mi zegarek ukradli. Pleban, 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 niechaj przyjdzie nam. Hej, niech przyjdzie nam, niech przyjdzie nam. A jak zaraz tu nie przyjdzie, na ta cenie dam. Pff. Jestem. Jestem, już jestem. No, tak, widzę. – Odzież robocza jest? – Oczywiście. – Najważniejsze BHP. – BHP? – Bóg, honor, plebania. <noise> – Bóg, honor, plebania. <noise> – Szkolenie BHP my dzisiaj w urzędzie mieli. – O, wy też? A co uczyli was, jak trzymać długopis, żeby se oka nie wybić? <noise> tych po co ją uczyć, jak ona se oka, nie wybić, jak ona na sztuczne? Nie, <noise> te, te, żeby ja nie powiedziała, co ty masz sztuczne, ty. A, a, a co was uczyli? Uczyli nas, że przy wiatraku nie wolno siedzieć. A no. żeby włosów nie wciągło. Nie, żeby upieżu nie rozmuchiwało. No, ty, no, ty człowieku i koleżanka w robocie mu tyle upieżu, że jak wiatrok koło niej postawili koło biurka, to, to myśleli, że stok zaczęli naśmierzać. Przestań! <noise> ty, ty Gustika, jak wyłączyli, to pod biurkiem się tyle upieżu zebrało, że honorata dwie poduszki z tego zrobiła. I jeszcze, jeszcze i na jakich zostało. Niech Pan mówi, z czym Pan do mnie przychodzi. Ja przychodzę do księdza Stom, no, z no... Z reko... Z rekolekcją. Z rekolendą. No, a, a kiedy do nas ksiądz po kolendzie przyjdzie? Za dziewięć miesięcy przyjdzie. Hmm. No to czemu choinka już stoi? Boś jej jeszcze nie rozebrał. Z rekolendą? No z taką kolendą wzajemną. No bo ksiądz u nas zimą był, zaszczycił nas ksiądz swoją obecnością, a ja, dobrze wychowany człowiek, jestem, to teraz ja przychodzę do księdza z rewizytą. Tadam! A powiedz mi, dlaczego ty, jak wchodzisz zawsze goły do sypialni, ty zawsze nucisz Tadam? Nie nucę, tylko śpiewam. Tadam. A jaka jest różnica, że śpiewam czy nucę? proszę cię. Taka różnica, że tam jest tekst. Gdzie? że dam. Tadam. Jeżeli ja zatem nie wiedziałem, to. Trzeba było się chociaż jakoś nie wiem, zapowiedzieć. No ja przepraszam bardzo, ale plan rekolendy był wywieszony w gablocie. W jakiej gablocie? W mojej gablocie Volkswagen Transporter 96-rocznik. No, a my też takiego mieli. 96 rocznik. I no, że ze, ze blaszoka. No ja pamiętam, taką poobijaną budę. Miał. Ej. A powiedz mu, no czego miał taką poobijaną budę? No bo my wtedy gęsi lodowali. No i coś pakował do środka cytony gęsi, a ładowność miał tylko półtorej Było. A po co? I matka łupała tą tu w tę budę, żeby gęsi w środku nie siedziały i no, żeby latały. <noise> fajną robotę miała. No. I półtorej tony lata. No tam stoi jak byk. 18 sierpnia ulica Kościelna od numeru 2 do numeru 2. A tu jaki jest adres? Kościelna 2. No to będziemy zaczynać. Pst, księdzu. Tak. A co się robi? I mówi na początku takiej kolendy. <noise> Pokój. Temu domowi. Ale ty zauważyłeś w ogóle, że do nas ostatnio ksiądz z dziewuchą po przyszedł? Co ty wygadujesz? No ci, mówię, no ci mówię, z dziewuchą przyszedł, bo a... no ona była w takiej białej mini. Nie, to chłopaczki były tylko w tych obrusach poprzebierani. A nie, a ten to był jeden z długimi włosami, ale w obrusie Aha. chłopak był. A skąd ty taki pewny jesteś, że to był chłopak? Bo się do mnie dobierał. No, no, wiesz, obrus do góry i heja. Ale nic nie było, spokojnie. Wiesz, że ja niewierzący jestem. Ja na wstępie przepraszam, że ja bez małżonki przychodzę. Bo ja to nawet chciała do księdza iść, ale mówię, no gdzie babo będzie lasła! No gdzie babo będzie lasła? Przecież ksiądz u nas też bez swojej był. A taki katowicki kraj macie? A czemu tak się ludzie z księdzu śmieją? Nie z księdza. Oni się śmieją z tego barana, co przyszedł do księdza. Ale na tacę dają coraz mniej. No. Na o mówili. Bo właśnie, to jest kara za to, że się księdza spóźniają. Gdzie? Nie przychodzą przed kolendą albo w trakcie kolendzie. Oni zawsze przychodzą po kolendzie. Co, co Jakby ma być? ksiądz przyniósł jakieś kieliszki, mogą być złote. Ale z tym dom... Ja tam obrzydliwy nie jestem, w złocie ryja też zamoczę. Ale powiedz mi tylko szczerze, no? czy ty byś ze złotego zaczerpnął? No proszę cię, chcesz złote kieliszki kupować? Przecież to jest Wiocha, ale ja nie o tym mówię. To miała być niespodzianka. No, Ale ci powiem. No to powiedz, no to albo mów, albo nie mów. No bo zaczyna, zaczynasz nie kończyć jak zwykle. Mówię! Co? Kupiłem sobie złote stringi. I powiem ci więcej. Tadam! Wchodzę. O, tylko takie coś, no. Nie korzystam w ogóle. Mi połówkę. Całą od razu! D Taki z księdza pół. Że, że, że... to że... prawda, co we wsi mówią, że moczy morda! Ja przepraszam bardzo, to... Kieliszki nieużywane, po ksiądz z gwinta ja, pan może... <noise> No pan i brawo i pięknie, ja tam też wolę pić z gwinta. Kultura to jest raczej z liska. Kultura tak, ale człowieku higiena nie. Nie wiadomo, czy to z tego kieliszeczka pił, czy to było dobrze umyte, a wiesz, odkręcasz gwint i masz pewność, że tego wcześniej nikt tam nie dotyka. Ja dlatego z pudełka jem. No by nie dotykał nik. Jak no, pan może, no. Przecież nawet krowa wie, że to nie z kranu się pije, tylko z Poidełka. No! Tu krówka mordę, ma tu ma poidełko i już no. no. Akurat, akurat. Krowa wypije ci z kieliska. Boże stworzenie, mu koryta pić. Chyba, że ojciec w nim leży. <laughs> I przeszkodzą. Moje koryto i będę leżał, kiedy będę chciał. A Klimcoki to mają taką nowoczesną łoborę, że krowy piją se z rurek. Dobra, dobra, ja na łoborę godziłem, a nie na koktajl bar. No i muzykę im na lepsze trawienie. O pewnie, jeszcze ci pendelsów niech im O, hej! Wtedy ja bym się do Klimcokowej łobory przesłał. Ja ci pokażę ci pendelsa. co? No, Kluśniem, bo snem wiecznym uśmiech. Ojej, jak, jakie to jest mocne. Na zagrychę, coś by się znalazło. No niestety, panie Jakimczyk, lodówka jest pusta. A rozumiem. A popatrz się uno z odwrotnie. Lodówka pełno i przez to nimo za co nic do picia kupić. Na szczęście! My z gustnikiem w piwnicy nie tylko boks uprawiamy, ale też zapasy robimy. Cholera, prawda, John? No. A co to jest? No grzybki. Kompot. No. I co to? Kompot będziecie z kieliszków pić? No! Jak A wóderzkę będziemy pić ze szklonek. Wszystkiego najlepszego. Konurka tobie nie leje, bo ty nie lubisz. I życzę z tej okazji, sobie i księdzu, żebyśmy się jednak częściej niż dwa razy w roku spotykali. Jak to częściej? No bo ksiądz jak u mnie był, to ksiądz mi czynił wyrzuty, że ja rzadko do kościoła chodzę. Czyli, że niby nieczęsto księdza w pracy odwiedzam. No wie pan, nie nazwałbym tego, co robię w kościele, pracą. Ja tego, co robię na budowie też nie. Spokojnie, każdy fuszerę odpierdziela. No i no, no, jak, jak tak można o księdza? Ksiądz pozwoli? Krzysztof, pomocnik majstra, churzysta, solista, amator. Przecie taki ksiądz to ciężka praca! Eee, przesadza! Zanim on ten kielich z tej szafki wyjmie, wypije, wyczyści, włoży z powrotem, to, to z pięć razy musi jeszcze uklęknąć. No i co z tego? No a ja ci powiem, że w pewnym wieku wystarczy tylko ukucnąć, uklęknąć, a potem się podnieść. I to już jest triatlon. Niech cios nie wdycha, jego chuchu, bo to sam spiritus sanctus. B była piosenka? Tak, to bardzo ładna. No to ty. Ale powiedz mi, co on ma w tej puszce? Piwo mu się zmroziło? Że zabiorą prawko, nie mam się co smucić. Bo żeby zabrali, najpierw muszą zwrócić. O, no, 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 no. Babusz, a mi się przypomniało, jak ojcuś kiedyś dmuchał w bankomat. No. Ja nic nie wiem. No, ty mu sprawa nie wiedzieć. Oj. Ej, takiś był zmęcony, że jak ci dał dmuchać, toś się pomylił i chciałeś wciągać. Chwałyżka, co on co mi tu za piernicę farmazony, no? No. no tak, podsunął ci tego alkomata, a tyś tak się zasadził, że policjant myślą, że mu chcesz ustami zegarek ściągnąć. <laughs> To co? Za piękne panny? I tych, co noszą sutanny. Zaję, zaję, zajębony, bezdysko, w tej ziemi, zapcia, patrz kościół w telewizorze mamy. Zapcia, zobacz. No, I ksiądz mam, jest. Mamy właśnie, a propos mamy. Co? Przecież. Bo <noise> chyba jeszcze nie wiesz. Co? Msza dzisiaj była w infekcji mojego musi. Co? Sabcia! O ja nie wiedziałem, Sabinka, proszę, przyjmij ode mnie wyrazy współczucia. – A co ty mówisz do No, no Leź przeseniarek, to... nie teraz! Usiadł chwilę powagi! <coughs> którą, Podaj mi chusteczkę! Która w domu naszym nast nastąpiła, masz! Ty sabcia... Ty wiesz, różnie z tą naszą mamusią się nam układało twoją, ale teraz, <coughs> kiedy patrz wieczny, odpoczynek raczyła nam dać na dłuższy czas. Słuchajcie, to ja, ja przyjdę później. Jutro no, przyjdę, no. no. To nie, Arek, hej, chodź. Ale jutro przyjdę. Nie, Arek, co ty tu. Co? Prawdziwego przyjaciela poznaje się po pogrzebie. Chodź. Stypę trzeba urządzić. Chodź, mam chodź. Mam. Co? Nie drżyj się tak. Mamusia śpi obok. No, co? Jak mamusia... Co? Jaka mamusia śpi? Co ty wygadujesz? Normalnie, leży i śpi. <laughs> ty, ale chrapie jak ty po bani normalnie. Czy wyście też pili? Toż po powiedziałeś, że msza była w intencji mamusi. Msza w infekcji, powiedziałam, była. Mamusia taki kader miała, że po mszy cały kościół kichał. Pcia. Aż w infekcji. Dawina! No. Dawina! No, obudziliście mamusie. i masz teraz, o. Proszę. Mamusiu! Już idę! Mamusiu! Tak pięknie przez chwilę było, no. W takim razie, pozwól, niech tobie ja wyrazy współczucia złożę. Pozwalam i pozwalam napić się jeszcze dolać. To jest. Krew mnie nagła zaleje. A gdzie je ma być? To zawsze w kuchni jest. no. Nie nerwuj Jakby ci teściowa drugi raz użyła, to byś się nie nerwował. No, to gdzie parkują niepełnosprawni? I ksiądz jak nikt nie widzi? Na kopercie. To poproszę. Ja, ja pójdę poszukać koperty. Nie, no co ksiądz? Co? Ja żartuję. A to żartu? Ja ja sobie Proszę robię. Proszę panie ja. Się Przecież ja to wszystko biorę na serio. A ja też na serio myślałam, że to prawdziwy ksiądz. to no. wszystko przebierańcy są, trzeba uważać. No i trzeba, trzeba. I widzisz, ten bankowiec też ostrzegał, że trzeba. Ty byłaś w banku? Nie, taki pan z banku chodził po całej klatce i wszystkich ostrzegał. czym? Powiedział. Że nasze konto jest zagrożone i że teraz trzeba wpłacić wszystkie pieniądze na inne konto. I ty wypłaciłeś pieniądze na inne konto? Nie. Ha, ha, to się naciął. przebieraniec jeden pajaz głupi. Przestań, nie mów tak to bardzo, uczynny człowiek. Nawet wziął, rozumiesz, Twoją emeryturę i sam powiedział, że wpłaci na inne konto. No. Bez koperty w kopercie daje taki, co chce ukryć fakt, że dał mało. Ty, a ty temu Emilowi, co nam e, załatwia grania, o? to ty dajesz w kopercie? Tak, ale spokojnie. E, koperty nie tracimy, bo on od razu wyciąga kasę, a koperty nam oddaje. A, że oddaje nam. Oddaję. A, to dobrze. Jedna? Jedna, o. co łaska, jedna. Ja wiem, że jest ciężka. Chociaż podobno w sąsiedniej parafii dają dwie. Ksiądz kojarzy. Parafia pod wezwaniem dwóch cołasek w Runowie. A nasza parafia pod jakim jest wezwaniem? Pod wezwaniem, co by płacić więcej. Prawda. Mam dla księdza prezent. J Jaki prezent? No tak, no ksiądz jak u nas był, to rozdawał święte obrazki, to jak księdzu też wizerunek ojca zostawiam. A co to jest? Marian Jachimczyk senior. Zdjęcie z wojska. Plegii, w w czas. Weź taki goły, nie chodź ty. Weź nie chodź taki goły. Ludzie patrzą przez okna przecież. Na szczęście nie wszyscy patrzą przez okna. Spragnieni mocniejszych wrażeń patrzą przez naszą ukrytą kamerę. Dzisiaj wersja pikantna, czyli pierwsza pomoc usta, usta, ale w wersji hardkorowej. Co ty to oglądasz? Pierwsza pomoc. Pani jedna zasłabła i się uczy, jak ją wentylować. Co? O, to będzie przed poniżeba. To to poniżej pasa będzie, no. a u nas to się w usta robi. Co ty mówisz? Ja? Żaden się nie zdecydował. Dziwisz ty. A jakby ona pojechała do sanatorium, to jeszcze było blężenie miało. Śmiejecie się, wiem, wiem, nic tak nie cieszy jak cudze nieszczęście, ale pomyślcie, jak wy byście się zachowali w takiej sytuacji. No co, patrzysz się na mnie, a co ty byś zrobił? Ktoś się topi, co robisz? Puszczam mu piosenkę zapobiegawczą. O właśnie. Po obejrzeniu tej piosenki jeszcze nikt się nie utopił. Poza tymi, którzy się utopili. Ale być może nie widzieli tej piosenki, dlatego oglądajcie do końca, bo teledysk ma swoją fabułę, przesłanie oraz to, co w teledysku najważniejsze: morał w postaci toples. Iście do kąpieli, przy niedzieli coś łyknęli A, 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 piwka dwa Bardzo smaczne obydwa Łyse twarze, tatuaże I na wodę, i na plażę A, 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 piwka dwa Zaraz ich wyciągną już Co robisz Waraż plażowe hity, ryba i fryty. lecznik delfiny, okrzyki mę kobiety, piwo, wino i Ale czasem masz potrzebę, dość odważnie zadrzeć z niebem, a, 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 piwek Te zaćmienie panią ma głęboko nawet anioł A, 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 tyle piz Sprawi, że nie będziesz żyć ją przerwę ma Nie, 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 nie wyciągniesz z I na nie zostaniesz, człeku W młodym wieku A mogłeś opalać klapę, Plażowe hity Ryba i fryty, ręcznik delfiny, kobiety, wino i śpiew. Za chwilę kluczowa, ostatnia scenka, w której Andrzej zrobi Topielcowi oddychanie usta, usta. I to jest dowód na to, jak Andrzej działa, nawet na mężczyzn. co ty gadasz? Ej! O! Pozdrawiamy serdecznie Sławka, który przeżył usta Andrzeja. Kłamie, kłamie, ale pozdrawiamy całe znamierowice. A szczególnie pozdrawiamy Tomka. Jeśli ktoś po tej piosence zechce sobie opalić klatę, to oczywiście może, ale ma na to czas tylko do następnego odcinka. A coś taki markotny? No, a to bo nieruchomości tanieją. No. A jakie my mamy nieruchomości? Traktor. Patrz, normalnie przełącza mi wszędzie z puls. Jak ci się inne stacje podziały? Jak, jak w dniu świstaka normalnie. A wiecie, że jak ja byłem w Brazylii, to tam w ogóle nie odbierają pulsu? Eee. No. A co tam odbierają? A mi odebrali torbę, laptopa i zegarek. <głos> <głos> Widzicie sami, że nie możecie tego nie zobaczyć, trzymajcie więc ciało na słońcu, rękę na pilocie i do zobaczenia w następnym odcinku.